tak okay. Szczepan, no, Cheopan, do section... no, <contamination> oh, <fall>. no, no, Takie. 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 Szczepan! Jesteś Takie. Tak, Takie. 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 No dobrze. bo za daleko od o, nas tak, jest, bo tyle tam bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Krzysio.

no tutaj, no bo nie wejdzie po tym. Miał miał Widziałem to. Daj podmuchać w dziurkę. To jej podmuchaj w dziurkę. <grym wziąłem> Daj Walo. Na chwilę, na chwilę. Cię odsunąć, bo wtedy nie, nie wykręcę. Nie wykręcę. No, Powiedziała stripteaserka w klubie. O sexy! Look at Co tam masz? Nie chcę. Narkotyki. Panowie, jak tam macie problem na dole, to proszę się zabić. Dziękuję. Panie,

Co? to powiedział? pan wiem, że to... tego chcesz. A, wiem, że chcesz zbocznie, się armatą wypierdolić, wydało. Zobacz. Patrz, A, ale to będzie... armata, <laughs> cel tam. E <laughs> Lecisz! <laughs> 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 Jakie spazmy.

Поправај, беќи лошо. А, да. Да, малеша. Једно. О, и пикни, трошка. Не, не